No to na pakę wjechał, nie? Nie daj, kurwa, nie daj. Uważaj, można by strzelić.
Brawo.
O.
Dobra piła.
Bardzo dobrze.
Komu Mikołaj?
Idziesz, Miki!
Napastnik duży.
Ja se po swojemu będę schodził, tak?
Nie graj od bramkarza, proszę cię. Jeszcze nie, jeszcze nie teraz. Nie, jeszcze, jeszcze nie teraz.
Rucio nogami gra zajebiście.
A nie, nie, jeszcze nie teraz. Niech się, niech się gra, wiesz, w mecz, nie?
O ja pierdzielę. Brawo.
Brawo, Kuba!
Piękna interwencja.
Liczy.
Numer siedem dziewięć.
Kurde, Ale to
Zagadał.
wcale nic może nie przynieść, nie? A prawda jest taka, że jak mu wyjdzie taki strzał jak tamtemu wtedy.
Długie piły daleko, daleko od bramki i tyle chyba. I tak gramy. Nie ma co. Warunki wymagają, musimy grać na ładach.
Zabierz, zabierz.
Znowu leży.
O!
O! Brawo, Czepak!
Ale jakby to bardziej dota. Powiem ci co więcej, ona dalej leciała do bramki.
Tak.
Nie, trochę się rozminął, bo to ciężko trafić, ale jakby ją tylko by trochę. No. Patrz. Można podać przez pół boiska precyzyjnie?
On będzie miał asystę, ci mówię. Kto ostatnio miał asystę? Tak, bierze spokój.
To jest, to jest oaza spokoju, kurwa tam.
I się okaże, że to będzie najlepszy bramkarz. To będzie najlepszy.
Bo nasz.
Dawaj Mikołaj, dawaj.
Ile ten Lita spędził w Herkulesie? Potajemnie, w Herkulesie, tam w szkółce bramkarskiej. Słuchaj, nikt mu nic nie, nie zarzuci. Nie, bo tak przód.
I nie zapomnij, że nie może jej kopać tu teraz, jak już postawi, to już nie może, nie?
Że mu tłumaczyli chyba.
Co to jest, co to jest wolny? Co?
No?
Co jest wtedy, jak on to cofnie i ten? Dobra piła.
Tak mamy grać, kurwa, dzisiaj. I trudno. Dzisiaj nie ma techniki, dzisiaj jest, kurwa, granie, kurwa, do przodu.
Strzelaj.
Kurwa.
O jest.
Nie pozwala zrobić.
Brawo, Rysiu.
Piękna piłeczka.
Idzie Mikołaj, idziesz. Daleko to jest ode mnie?
Troszkę. Tam.
Tak.
Cztery minuty. No sześć, cztery. Zależy jak
Dawaj, dawaj, dawaj. Obróć się, obróć się, super.
Super, Drzewo. Nie no, dobrze, że bo fajnie się odwrócił, wiesz.
Ale wrzut.
O!
Ale piła. Mikołaj. Ale piła była dobra.
Ty! Dobrze.
Jakbyś dostał tyle razy zjebę od sędziego, że źle wyrzucasz, to byś się wreszcie nauczył.
Super, Karko!
Dobrze, idź łapa.
O!
On czy za duży?
Dobry. Dobry.
A.
Pan był idealny.
Dwa, no. I jeden taki właśnie stamtąd, nie? Ale wysoko powinni właśnie grać. Nie strać, nie strać. Nie strać. No ale takie wymuszone, panie sędzio, trochę ten faul. Dobrze, ale walczą coś, walczą dzisiaj, wiesz?
Ale powiem ci, że jed- najlepsze posunięcie. Ale w statystykach mamy lepiej.
Graj. Czysto. Dobrze. Au. No graj już na czepaka. Brawo. Zajebiście czepak. Zagrajcie we dwóch. Plecy. O!
Mhm. No jo. To to strategia sobie.
Sędzia jest chyba młody na doszkalanie, wiesz? Starsi są po boku. Ale grunt, że zagęściliśmy środek, to widać od razu, jest yy, poprawa na tym środku i to dużo. Strzał, strzał! A.
No jak za bardzo.
Idzie. Wyszła, wiesz.
Weszła. Czepak!
Bra, no to było nawet ładne to przecież.
Ładna piła.
Powalcz, Mikołaj, powalcz.
A ja.
Dobrze. Oj, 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 oj. Dwa.
Ja ci pokazywałem, co mi gościu wczoraj
Czekaj, chyba zrobił. Czepak chyba zrobił tylko ruch. Widziałeś? Chyba trzeba uważać, żeby zrobił ruch, kurwa.
To co mniejsza?
Zrobił ruch.
Rozciągaj. Aj, targo, lepiej.
Brawo, Pietrze.
No, Mikołaj musi częściej wracać.
No dobrze.
Plecy, plecy łapa.
Stoi.
Dobra. Uuu.
Dobra, nie ma.
Ja umiem sobie.
Ale dobra piła.
Jezus. Biegnij.
Idź, Grzesiu.
Grzesiu, idź! Idź, Grzesiu!
Przewróć się.
Nie, nie było, nie było ała, to było w piłkę.
Co? Kornelia, ja nie mam teraz.
Nie!
Nie!
Brawo!
Brawo!
Walczą, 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 walczą.
Zobacz, sami wyłapujemy, że umieją wracać w środku. Zobacz, ile piłek w środku, w ogóle prawie nie przegrywamy środka, nie?
Ja ostatnio to każdą przegrywaliśmy.
No.
Ale śmieszne jest to, że my nie mamy bramkarza. W sensie...
Czysto, czysto. Po co ta nerwowość? Przytrzymaj tą piłkę.
Pasy.
Odetnij, odetnij go. Idziesz, Grzesiu. Mikołaja, Mikołaja, od razu puszczasz bokiem. Już raz za późno.
Nie, dobrze jest.
Dobra piłka.
Taki Kornelia.
O, nie w ten ten.
Idź, Wiktor, idź, idź.
Nie ciąg, nie ciąg, nie fauluj. A zrobił w ogóle nie widziałem.
No za dużo jest taki nerwowy, zaraz wypadnie kurwa z wojska i tyle będzie.
Przejmij to, przejmij.
To słyszałem akurat, nie? Potem, że pan zmienił reakcję, ale później to muszę zrobić, nie? Nachyliłem.
Nie, nie, nie. Ten mu dobrze podpowiada, powiem ci. Dobrze, że go mamy teraz na stronie, gorzej jakby był słabszy. Przycisnąć, przycisnąć.
Igor.
Spokój, spokój. Kurwa, Grzesiu, to się puszcza za siebie. Brawo.
Wiem, no.
O kurwa.
Dzisiaj tylko takie piłki. Dzisiaj tylko takie piłki.
Brawo za pastę.
Jebać chyba ci technikę. Pięknie. A też nie na rozwój. Też zjem dziesięć, no.
Ale dobre.
O, pierogów to ty masz.
Nie, pierogi po dwadzieścia.
To idź na pierogi.
Brawo, Targo. Plecy, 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 plecy!
Lepiej! Czy na linowego, no. On się uczy. Weszła.
Idealnie.
O!
Wow.
Strzelaj! Aj, pięknie.
No podaj.
No kurde.
Yeah! Brawo!
Babci, że babci nie.
Obróć się, Mikołaj, obróć się i idź z nią. Dobrze, dobrze, brawo. I bujamy.
Patrz, za ile jest Aperol, mama idzie kupić.
Na Malcie? dziewięć euro?
Na Malcie. Mówię, mama idzie kupić. dziewięć i pół euro.
To, to tyle co w Polsce.
Oj, oj, oj.
Dobra piła. Dobra piła!
Dawaj! O!
Ale mu idą dzisiaj te piły, tylko troszkę za wysokie.
Dzisiaj.
Ale nareszcie go widzą.
Tak, nareszcie tam piłki wrzucają.
Nie? Spokojnie, Rycu. Dobrze. A.
Myszka wpadła, to było fajnie. O, brawo, Karko!
Dobrze. Dobrze.
No tam z tym mięśniem to dwadzieścia cztery godziny posiedzi, nie?
Brawo, Trzepak! To było zajebiste, co teraz zrobiłeś.
Bo to jest wiesz. Na prawo!
Brawo! To szukanie pozycji było super.
Dobrze się odnajduje. Dają mu miejsce.
On doleci, kurwa. Muszę go prowokować, kurwa, się nie nadaje.
No to powiem ci, nie, nie powinien tego mówić, ale niech dadzą na tą stronę Mikołaja, to zobaczysz, co tu będzie zaraz. Chociaż nie, on się już wyleczył z tego. Puszczaj go, puszczaj go!
Graj piłkę! Dawaj, Grzesiu!
Miał dostać. Ten teraz się pchał.
Trzeba patrzeć tu cały czas na niego, bo ja teraz nie zwróciłem uwagi, dobrze, że ty zwróciłeś uwagę, a my wiesz.
Ja patrzyłem ci ryja, żeby widział to, kurwa.
A to znowu leży.
Wracamy, wracamy!
Kurwa, ja...
Brawo. Szybko, tutaj, na tą stronę. Margo, spokojnie.
No chłopie, broni bramki jest jak lew, kurwa.
Powiem ci, tu jest, kurczę. Yy...
Nie ma, nie ma kurwa zastanawiania w polu karnym teraz, kurwa.
Tak.
Trzeba wypierdalać tą piłkę jak najdalej piłka od boiska, znaczy od bramki właśnie.
Piękna figura.
Pa jak gra. Pa jak gra do nogi, ty.
Nie no, idealnie gra, kurwa.
Widzisz to? Do nogi gra, normalnie gra, bramkarz gra do nogi, nie? Jak dla mnie to już jest zawodowy bramkarz.
No, Rita na bramkę.
Brawo.
A ładna. Idź, Krzysiu, idź do końca.
Dawaj, Grzesiu! Idź, nie hamuj, kurwa.
Idziesz, Mikołaj.
Tak, tak, trzeba piątkę. Wypychaj, wypychaj, super.
Brawo, Mikołaj. Bez faulu, bez faulu. Idziesz, łapa.
Dawaj to łapa!
Kurwa, dawaj!
Obróć się.
Ej!
E, V był!
No co? To jest to. Często dwudziestego.
Łapanie po...
Łapa nie w polu karnym.
Dobrze. Brawo!
Brawo!
Brawo.
Też miałem ciarki.
Kurwa, jest wredna świnia, kurwa. Refleks, kurwa.
Nie, do pieca, pieca.
Dawaj, dawaj!
Idziesz. Idziesz, Czepak, idziesz.
Dawaj! Łapa za nim chodzi, tak?
On potrzebuje takiego, kto ma też taki charakter.
Takiego, który umie prowokować dobrze, wiesz?
No to właśnie taki charakter.
Teraz to będzie grill.
Tak.
Już karkówka.
O, Perel dopiero przyjedzie.
Ło!
O!
Zamawiaj strój.
Herkules może. Twoje karko.
Brawo.
Nie, nie.
Brawo!
Przejdzie!
Grzesiu, musiał puścić do przodu.
To jest to z tym obracaniem. Powalcz, Mikołaj, powalcz!
Super! Czyściutko.
Piłkę!
Brawo, Rycie.
Brawo, Ruciu!
Kurwa, wszyscy na rycie. Grzesiu mógł do przodu tą piłkę wypuścić do przodu, jak potrzeba już wybiegał. Super, Karko!
Dobrze. Puszczaj go!
Dawaj, Grzesiu!
Całem od razu!
To nie był strzał, to nie był strzał.
Nie był strzał. Jakby był mocno, to by nie łapał.
Wiesz, przejmij to łapa.
Za późno zareagował takiego.
Grzesiek, środek. No i już mu ta, to... Podaj, podaj żeś tą piłkę. Do środkuj.
Ten droższy.
Super, Karko!
Jakoś zespół nie odstaje.
Pierwszy mecz gra.
No tak dobrze.
Pierwszy mecz gra, nie? Tak? Z nami?
Nie strać, nie strać. Spokój. Idziesz. Bardzo dobra. Znaczy sam pomysł. Dobrze, nasza.
Nasz.
Brawo, Mikołaj. Super. Dajesz, dajesz, dajesz.
Dawaj, Rita!
Brawo!
Brawo! Jak on walczy z tym wielkim, kurwa, cały czas musi iść na plecach, nie?
No musi, no.
Cały czas.
Ma, przymierzy.
No, dobrze.
Nie.